Na pierwszy rzut oka interwencja zdawała się być taka, jakich wiele. Mężczyzna wtargnął na czyjąś posesję i swoim zachowaniem wskazywał, jakby był pod wpływem jakiejś substancji psychoaktywnej.
Pierwszego lutego po południu policjanci z komisariatu w Kleczewie zostali wezwani na interwencję do miejscowości Adamowo, gdzie osoby zgłaszające wskazywały na dziwnie oraz irracjonalnie zachowującego się mężczyznę, który wtargnął na teren ich posesji. Policjantom udało się odnaleźć mężczyznę na pobliskiej działce rekreacyjnej. Wezwali również na miejsce pogotowie z uwagi na to, że trzydziestolatek miał znajdować się pod wpływem środków odurzających.
Mężczyzna stał się jednak niezwykle agresywny, a sprawy przybrały zatrważający obrót.
W trakcie oczekiwania na przyjazd pogotowia mężczyzna wyciągnął siekierę i zaczął odgrażać się policjantom. Po odebraniu mu tego niebezpiecznego narzędzia mężczyzna stał się coraz bardziej agresywny i rzucił się na jednego z funkcjonariuszy zaczął, i zaczął go okładać pięściami po głowie. Policjantom udało się obezwładnić napastnika, używając siły fizycznej. Zastosowali wobec niego również kajdanki założone na ręce. Bezpośrednio po tym i po przyjeździe załogi pogotowia mężczyzna stracił przytomność. Mimo podjętej reanimacji nie udało się przywrócić jego czynności życiowych.
Przyczyna zgonu nie jest jeszcze znana, może to być wpływ narkotyków czy zawał. Wszystko powinna wyjaśnić sekcja zwłok, a sprawę bada prokurator.
Lekarz, który przybył na miejsce, stwierdził jego zgon. Całe czynności wyjaśniające na miejscu odbywały się pod nadzorem prokuratora, który, którego decyzją zostały zabezpieczone ciało do sekcji. Obecnie wyjaśniamy okoliczności tej interwencji.
Wiadomo, że obu funkcjonariuszy kleczewskiej policji zostało pokiereszowanych, a ten, który otrzymał ciosy w głowę, trafił do szpitala z podejrzeniem wstrząsu mózgu.